Ty, dobra, rzucaj jeszcze.
A jak będziesz bardzo blisko, no to też cię nie dopadnie.
No. Też nie.
Ale ty też nie możesz mnie zabić.
Ale miejscowa, no proszę państwa! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj gość specjalny. Znacie tego typiarza na 100%, to jest Zir... Nie no, to jest Bachus oczywiście. Przepraszam.
Elegancki duet. <laughs>
Elegancki duet dzisiaj z Bachusem w GTA 5. Bardzo elegancko się ubraliśmy. Dzisiaj pokazujemy wam, że Bachus może grać na konsoli wraz z pecetowcami jak ja. A nie, to nie jest to.
No, taka...
Tak naprawdę nie mam pojęcia, co Bachus chce mi pokazać.
<laughs> Gram pierwszy raz na padzie, więc trochę przypał, ale dobra, mam nadzieję, że się uda wszystko.
Nie wiem, co Bachus chce pokazać, ale jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, wpadnijcie do Bachusa, wpadnijcie też na G2, Instagrama, fanpage'a, Discorda, wszystkie linki w opisie pod filmem. Lecimy! Ja mam tu wsiąść?
Tak, tak. Dobra, i lecimy w górę.
Dobra, ja nie wiem, co chce Bachus zrobić, jak coś.
Właśnie, plan jest ogólnie taki na ten filmik, że Hogaty nie wie, o co chodzi, ja też do końca nie wiem, dlatego że ostatnio robiłem tą rzecz z rok temu, więc mam nadzieję, że wyjdzie.
Okej.
Ale jest to moim zdaniem bardzo fajna rzecz i zobaczymy, jak Hogaty na to zareaguje. <laughs>
Okay. Dobra, tylko będziesz musiał mi powiedzieć, w którym momencie jest to coś, nie? Żeby to nie było coś takiego, że ja w ogóle nie złapię tego, że to się stało.
Zauważysz, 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 zauważysz.
Okej.
Okej.
Będzie jakiś trik chyba, czat, robiony, ja nie mam pojęcia. Nie wiem kompletnie, na co się przyszykować.
Poznajesz ten budynek, czy nie bardzo?
Tak, to jest ten, co się rozwala, czy tam się pali, czy się wpada oknem, czy coś? FIB.
No, na fabule to jest napadzik.
Okej. Czy my wlecimy do środka?
Nie no, cargobobem byłoby trudno. Pierdziela, więc...
Napięcie sięga zenitu. Ja nie mam pojęcia, co się wydarzy. Kompletnie nie wiem. To już jakiś rytuał po prostu zrobiłeś? To tyle?
No właśnie, szamańskie czary odwalam.
To cały trik? Okej. Czy ty chcesz jakby się wbić w budynek po prostu jakoś?
Popuść pojazd.
Ja mam opuścić pojazd?
Tak, tak.
Dobra, opuszczam pojazd.
Dobra, niestety troszeczkę źle zaparkowałem, jak widać. Więc muszę jednak się troszeczkę bardziej odsunąć.
Okej, źle zostało zaparkowane. Dobra, co on chce zrobić? No, ja coś czuję, że to jest coś z wleceniem do budynku po prostu, że jeżeli zaparkujesz może helkę w dobry sposób, to wysiadając z niej wejdziesz, wpadniesz do środka. Tak obstawiam, że to jest coś takiego, po tym co widzę teraz. Ale nie wiem, czy to jest to. Że jak jakoś tak podlecisz, to prosto z helikoptera, z pozycji kierowcy wpadasz do środka, do dziury. Mam takie wrażenie, czat. Zobaczymy, czy to jest to, czy to nie to.
Dobra, poproszę wsiąść, popilotować chwilę.
Dobra, idę popilotować chwilę. I co teraz? Mam wysiąść?
Nie, ja się stąd wywalę po prostu.
A, czyli to jest trik na wywalanie! Okej, dobra. Ej, ale to jest to, co powiedziałem w sumie, praktycznie, tylko że wywalenie.
No to zapraszam do zwiedzania, tylko problem jest taki, że musisz sam zwiedzać, bo ja tam nie wejdę. <laughs>
Okej, proszę państwa, możemy zwiedzać budynek FIB. Na to wychodzi dzisiaj triki i glitche i porady. Oczywiście takie w miarę bezpieczne, legitne, bez może zarabiania czy czegoś, żeby Rockstar...
No na tym nie zarobicie.
Tak, żeby Rockstar nie pokazał, oj nie, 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 gościu, lecisz stąd, tak jak w Forzie teraz. Dobra, czyli co, mamy ten budynek, wygląda on bardzo, bardzo podobnie, tak jak zawsze, czy tak jak na, szczerze powiedziawszy, no na tych mapkach ten budynek jest zwiedzany zazwyczaj, na jakichś wyścigach, tylko on jest cały podpalony czy zniszczony. Wydaje mi się, że pewnie tutaj będzie to wyglądało tak samo, jak zejdę sobie klatką schodową niżej, bo już widzę, że jest jakiś alarm.
Cały jest otwarty. Spokojnie.
Jest alarm. Bo tutaj, czy to będzie ten interior będzie taki właśnie jak po tym podpaleniu? To czy coś innego będzie?
Znaczy, wiesz, po podpaleniu on zawsze taki był, tylko po prostu <laughs> raz się go widziało.
No, a tak, tak, dobra. To mniej więcej znamy i wydaje mi się, że to jest w miarę, to było trochę w miarę do przewidzenia z tego względu, że właśnie często jak są te zmodowane wyścigi, nie? Które gramy, to bardzo często, może nie, ale co jakiś czas po prostu trafiają się wyścigi, które nawet chyba tydzień temu jak graliśmy, to wymagał jeden wyścig przejechania przez ten interior, czy przebiegnięcia, o, bo to był pieszy wyścig. Więc w sumie też się przez to przebiegało i chyba wypadało się później, jak jest takie podejście po rozwalonym miejscu i się podchodzi pod to i tam wyskakiwaliśmy chyba przez okno, które oczywiście tu jest rozwalone. No bo to jest singla, nie? Wszystko porozwalane takie.
Dokładnie tak.
To jest singla, jak ktoś pamięta, to mniej więcej tak to działa. Dobra, ja szukam wyjścia w takim razie.
Dobra. Możesz windę skoczyć.
Jak znajdę wyjście, to windą mogę skoczyć.
No.
Tam wcześniej przebiegłem obok tej windy, a to umrę pewnie, nie? Jak wskoczę do windy.
Może nie.
Okej, istnieją różne teorie na ten temat mówiące. Dobra, ja jestem tu. Okej, dobra, to ja chyba tędy wyjdę, którędy wychodziliśmy na tym wyścigu. Okej, wydaje mi się, że tu jest wyjście stąd. Pa, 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 pa na mnie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Jak wysoko jesteś? Czy jesteś nisko?
Dobra, czekaj, może się bardziej wzniosę.
Tak, ustaw się tutaj do mnie może, to mnie zobaczysz, jak wyskakuję. No, wyżej, wyżej, wyżej.
Znaczy, jeszcze, jeszcze.
Leć wyżej. Wyżej, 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 wyżej. Ja cię widzę. Co jest najśmieszniejsze. Patrzcie, to widzimy z zewnątrz, proszę państwa, a to ja widzę w środku. Wyżej, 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 wyżej.
Tak, jeszcze wyżej.
Jezus Maria.
Okej, no, tu, już patrz, patrz, patrz. Przed tobą centralnie będę. Elo!
O, dobra. Ej, to praktycznie ze samego szczytu skakałeś.
No widzisz, także tam jest to wyjście tym interiorem. Okej, to był pierwszy trik w GTA Online, który dzisiaj Bachus chciał wam przedstawić. Czy będzie zaraz jakiś kolejny, jak rozumiem, tak?
No oczywiście, zapraszam serdecznie tutaj do środka Cargo Boba.
Dobra. Idę, idę. No, musisz trochę podlądować. O Jezusku!
Dobra, spokojnie, spokojnie, pierwszy raz na padzie.
No widać właśnie. Nie ufam trochę twoim umiejętnościom na razie sterowania tym cargobobem.
Na parkingu.
No ale tu masz wszędzie parkingi.
Ej, dobra, mamy, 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 jest!
Tu? Tu?
Nie, prosto.
Prosto, okej.
Prosto.
Dobra.
I w lewo.
Tu?
To jest parking. Ten.
No jest parking, okej.
Dobra, no i wysiadamy.
Wysiadamy.
Dobra.
To jest w sumie na tym parkingu nie wiem, czy byłem kiedyś. Może byłem, może nie.
No bardzo fajny, można taki klimatyczny zlot zrobić, bo on jest taki w miarę malutki, nie?
Tak. No, taki fajny jest.
Dużo... Dobra, ogólnie ten parking to jest bardzo specyficzne miejsce, ponieważ...
No. Tak. Czy to jest nawiedzony parking?
Nie, to jest bardzo... Dobra, po prostu to jest parking.
Mhm.
Jak powiem jaki jest, to będzie spoiler, więc nie powiem.
Dobra, to gdzie mamy iść?
Plan jest ogólnie taki, że...
Tu?
Chodź tutaj.
No, jestem.
Ustań tutaj.
Tu gdzie stoję, czy tam gdzie ty teraz stoisz?
Nie, tutaj gdzie ja.
Dobra, idę.
I ogólnie... Zabij mnie.
Co?
Możesz to zrobić.
Naprawdę?
Masz tą jedyną szansę.
A nie zemścisz się?
Wykorzystaj ją.
A mogę czymkolwiek?
Czymkolwiek.
Czymkolwiek, dobra, czekajcie. To jak mam wybór, to wybieram muszkiet. Bachus, jakieś ostatnie słowa?
Znaczy, będę miał sporo jeszcze czasu.
Chodźcie, panie. Czy to jest garaż nieśmiertelności? Czy to jest miejsce nieśmiertelności?
<laughs> Może spróbować z RPG na przykład. Może będzie prościej.
Dobra.
Czemu się oddalasz?
No, tak czułem, że ta ściana będzie bliżej.
<laughs> Czemu?
Tak czułem, że ta ściana będzie bliżej po prostu.
<laughs>
Okej. Dobra, czekaj, to ja do ciebie muszę teraz dojechać i wytłumacz nam, o co chodzi w tym triku. No tylko, kurde, zrespiło mnie oczywiście najdalej jak mogło od ciebie. Już podjeżdżam do ciebie i zaraz wszystkim wytłumaczysz, o co tutaj chodzi. Bo rozumiem po prostu, że jakaś teksturka jest zdupiona, czy coś.
Znaczy, to jest bardzo dziwne miejsce. To jest najbezpieczniejsza strefa w GTA Online.
Tak? A to jest taka, że dosłownie nikt cię tam nie dupnie?
No. Znaczy, zaraz ci pokażę, na jakiej zasadzie to działa.
A to nie jest tak, że tutaj jest domek?
Znaczy, patrz, wyjdę stąd.
Czekaj, a można tam wjechać normalnie?
I patrz na to.
Czekaj, czekaj, bo jest rozwalona ta. Mogę tu wjechać? Okej.
A czemu nie?
A możesz rozwalić teraz samochód? Spróbuj.
No będzie trudno, dlatego że zobacz, jak to działa.
No dawaj, wal.
Jak dam pociski, no to one tutaj się zatrzymują. Mogę dać bomby przylepne i zobacz, że one tutaj, tak, właśnie tam masz zablokowane bronie.
A i stąd w ogóle strzelać nie można.
Nie możesz atakować, ale też nikt cię nie zaatakuje. Z tej strony działa to w ten sam sposób.
No, a tu jest bliżej jakby ta bombka, widzę.
No tak.
I bombka już przebije pewnie ścianę, nie?
Chyba nie, a to można stestować.
Poczekaj sekundę, poczekaj sekundkę, to zrobię to inaczej.
Możesz podejść bliżej.
Zrobię to tak, ustawię samochód tak pomiędzy dwiema, żebym nie wyjechał ci czasem przez przypadek w te bomby. Dobra, to jest chyba tak ustawione mniej więcej, że powinno. Dobra, dawaj teraz.
Znaczy no w ten sposób na pewno nie ma zasięgu nawet bomba.
No i jak nie? No. O, cię panie. Ty, dobra, rzucaj jeszcze.
A jak będziesz bardzo blisko, no to też cię nie dopadnie.
No. Też nie.
Ale tu też nie możesz mnie zabić.
Ale miejscowa, no proszę państwa, to jest druga ciekawostka na dzisiaj od Bachusa. To miejsce okratkowane jest po prostu miejscem specjalnym. Ale właśnie dlaczego to tak działa? Wiesz coś może o tym?
No właśnie nie mam absolutnie pojęcia, ale najfajniej to wygląda z drugiej strony. Podejdź sobie tutaj i zobacz, jak to wygląda.
No, no, no.
Jak tu wszystkie te wybuchy widać na tym.
A tak, no to RPG też był widoczny na tym. I ta ściana jest po prostu... Czekaj, ona jest tu, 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 tu.
Nie wiem, z niezniszczalnią chyba.
I <laughs> niezniszczalnią, dokładnie. W Marvelu jest Vibranium, to jest niezniszczalnium w takim razie. Ej, bez kitu, jest taka strefa schowana. Nice! A nie ma więcej takich strefek? Nawet w tym garażu?
No właśnie nie kojarzę, ale na pewno na tym parkingu jest.
No tu, o, patrz, tu.
A, jest tutaj?
Dawaj do mnie, strzelaj, strzelaj.
Dobra, odkrył nową strefę. Ja pierdzielę, jest!
Pa!
Aha, ej, ale ona dziwna jest, bo zobacz, że tu jest bomba i tu jest bomba.
Dawaj. No, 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 czek.
Ona jest co... Ej, jak ta strefa wygląda?
No patrz, tu mnie nie zabijesz.
Ale nie... Co jest?
O, tutaj broni nie mogę wyjąć, ani nic.
Ale to... Ej, tutaj też nie mogę broni? Nie mogę tu broni cały czas.
W jedną stronę, ale z tej strony chyba można, bo z boku można. No, z boku strzelasz we mnie.
A, z boku można, ale tu nie można.
Tak, ale...
Aha, czyli to jest strasznie dziwnie zrobione.
Tak, bo ja do ciebie o teraz nie mogę na przykład strzelać. Ej, widzisz? Patrz, co znalazłem jeszcze.
A, dobra. <laughs> Ulepszył.
Dawaj, detonuj. Ta druga może mnie zdetonować, dokładnie. Ta druga mnie zdetonowała.
Nie, bo mi się wydaje, że tu jest ściana i obok jest kolejna ściana. Bo znaczy te bomby były w różnych miejscach.
No, ta druga bomba, którą rzuciłeś, ona była jakby przyklejona od mojej strony ściany.
Bo jest jakby drobne wejście, nie? Z tego, co zauważyłem. Ale widzisz, masz w tym samym garażu, do którego mnie zaprosiłeś i zabrałeś, masz drugą ścianę taką. Jak coś. Także tego, widzisz, tego nie wiedziałeś? Ciekawi mnie, czy jest więcej ścianek w takim razie, no.
A, dobra, no ulepszyłeś ciekawostkę.
A sprawdzałeś może więcej tutaj ścian?
Upgrade. A w sumie nie.
Czy jeszcze są jakieś... Tu w ogóle hitków na przykład na tej ścianie nie widać.
A jestem ciekawy, co się u góry dzieje. Czy tam u góry też jest coś takiego? A, ten parking jest strasznie specyficzny.
A tu?
Dobra, góry nie ma.
Ty, nie ma?
Okej.
Czekaj. Co jest na górze? A, to jest wyjazd! I tak, to kojarzę już, okej. Ciekawe, dlaczego coś takiego jest. Mnie bardziej ciekawi ta ściana tutaj za tym, szczerze powiedziawszy, bo wygląda, jakby w nią kule nie leciały.
A faktycznie nie...
Więc pa, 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 pa. Ciekawi mnie, czy nie można do niej wskoczyć na przykład po samochodzie. Czekaj. Dobra. Let's go. Kurde, jak wturlać się tam? No, nie widać strzałów, nie?
No ta, znikają.
Konkretnie. Może tym, na motocyklu?
A dobra, tu jest... Słup jest. Zobacz, słup jest, ale...
Tak, słup widać, ale ściana nie ma i na dole też ściana nie ma.
Ściany nie ma.
Więc teraz pytanie, gdzie te kule lecą? Gdzie one się zatrzymują? Na którym miejscu? Na której ścianie?
Jeszcze każę, że będę z drugiej strony i mnie zabijesz.
A tutaj też nie, patrz, tutaj też nie.
Nie, tutaj jest...
Też na tych ścianach po prostu kule nie zostają. I w całym tym na tych ścianach. Nie, tutaj od wewnątrz działają.
A dobra. A od wewnątrz jest, tak faktycznie.
Tak, ale na zewnątrz już jakby... A, tutaj też, ale tu nie. O!
A, no dobra.
Wszedłeś mi pod ten. Wszedłeś mi pod celownik. No dobra, mamy drugą ciekawostkę, także jakby ktoś chciał sobie to obczaić, to to jest miejscówka oczywiście w tym miejscu, proszę bardzo. To jest zachodnie Vinewood, to...
Dobra, i może jeszcze na koniec polećmy z jeszcze jedną.
No.
Żeby były trzy, bo jak są dwie, tak dziwnie, nie?
Okej.
Ale jak są trzy, to jest pakiet.
Dobra, dobra. Bo jest do 3 razy sztuka w ogóle, nie?
No dokładnie, więc dobra.
A M-pakiet to nie ma też 3 pasków? <laughs> To jako znawca BMW powinieneś coś wiedzieć.
A, dobra, dobra, tak szukałem nawiązania, o co chodzi, ale dobra, już wiem dlaczego. Okej, okej.
<laughs> Dobra, i gdzie mamy jechać?
Znaczy... A dobra, jedźmy osobnymi.
<laughs> Okej. Dobra, ja od razu, ja kolejny raz przypomnę, ja nie mam pojęcia, co chcę pokazać dzisiaj Bachus i gdzie mnie zabierze i na czym to polega, więc dla mnie to jest tak samo zdziwienie, jak dla was. Także, o kurczę, mnie tu policja goni.
No niestety też.
Niepocieszające.
Bo oczywiście, kiedy biorę randomowy samochód z ulicy, to Simeon chce ten akurat pojazd.
A ja dzwonię do Lestera na przykład, żeby mnie przestała policja gonić jednak, bo nie mam ochoty w tym momencie na zabawy z policją.
What can I do for you?
I take it this isn't purely a social call.
Proszę bardzo.
Of course not. You're in trouble and you need my help.
Okej, a właśnie, co do tych diamentów w kasynie, to one są teraz, tak?
No problem.
Czy
Tak.
na ten tydzień jakby?
Przez tydzień.
Okej, dobra.
Ale oczywiście można sobie wylosować w tym tygodniu i mieć... A, dobra.
I mieć na później, no.
I mieć na zawsze.
Ha.
<laughs> No bo wiecie, jak to jest, że ja znam mnóstwo osób, które wylosowały diamenty i do tej pory ich nie zrobiły, a są teraz po raz kolejny diamenty, więc...
Na wieczne ten. Wieczne diamenty. Ja znam mnóstwo osób, które wylosowały diamenty za pierwszym razem, jak można było wylosować i dalej mają do tej pory, także też istnieją takie osoby. Dobra, gdzie jest ten? Ta rzecz. Okej.
Już prawie jesteśmy na miejscu. Ej! Halo?
Łatwo tam z Bachusem.
PAT? Dobra, a dobra, jak chcę... Dobra, okej.
O cię, panie.
Elo.
O, też palnął, patrzcie na niego. Jadę samochodem jak w Forzie, koket. Dostajemy w Forzie na starcie takiego koketa.
Tak, i to jest Coquetta D10.
Uuu. A to, czym ja jadę, to nie jest koketa D10, jak coś.
Dobra. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
To jest Coquetta Coquetta.
Ty, masz w ogóle... Jak pod Zetką kliknąłem, nawet nie wiedziałem, że jak na ciebie spojrzę, jest nazwa, jest gwiazdka i znak zapytania. <laughs> Okej, na innym etapie budowy tego zbiornika.
Tak, dokładnie.
Dobra, a to na pewno gdzieś tu jest?
Znaczy no kojarzę, że w tej okolicy są, więc raczej powinny być.
To jest mnóstwo zbiorników. No bo ten jest postawiony chyba pod nami. Tutaj kolejny. O, jest, kolejny.
A w sumie chyba ten powinien być ok.
Jest tutaj, po lewej masz. Okej.
Więc możemy wylądować, chociaż chyba gdzieś jest obok podobny, ale dobra. O Jezus Maria, dobra, pierwszy raz na padzie, sorry.
Oj, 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 oj.
Żyjemy! Żyjemy, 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 żyjemy.
Nie jest kolorowo, widzowie. Dobra. Co teraz, panie szefie?
No teraz jest taka akcja, że...
No.
A, chciałem nacisnąć touchpada, fajnie.
Hop. Hop. Hop.
A, tutaj nie można przejść. A, można przejść, dobra.
Jak nie? No ja przechodzę.
To jest bardziej skomplikowane, widzę. Zrobimy tak, że ja Securo rozwalę.
Okej.
No i teraz znowu to samo. Możesz mnie zabić.
Ściana.
No i to nic nie dało, bo to nie jest ten zbiornik.
Ty, ale twoje ciało co robi?
<laughs> A, czyli działa, dobra.
Chłopie, twoje ciało to tu... Co jest?
Dobra, breakdance.
Ale breakdance'a zrobił, to jest to?
No. <laughs>
Okej, ja myślałem, że ja cię nie będę mógł zabić po prostu. A to jest ciało, które robi breakdance'a, jak wpadnie w teksturkę, tak?
No.
To jest coś takiego, jak rozumiem.
O, to niezłe się akcje dzieją tutaj.
I to tyle?
Najlepiej jest, jak zabijesz tutaj, nie wiem, 5 osób naraz i oni wszyscy o siebie się łączą w jedną wielką taką.
No, no, no. A, czyli coś takiego, czyli trzeba będzie to spróbować w większym gronie, zrobienie.
<laughs> Dobra, może jeszcze raz.
Dobra. Bang.
Dla efektu. O, teraz mnie też zaczęło działać.
Okej, robi. Jest. Jest, jest breakdance. Jest zrobiony dalej. Patrzcie na to, co chłop się buja tutaj. Lewo, prawo, lewo, prawo. Myślę, że to jest po prostu to, że cię w tę teksturkę wbija, nie? Po śmierci, a ta teksturka jest jakaś na tyle zdupiona, że odwala takie dzikie densy, ale to nie da rady w innych tych zrobić jeszcze?
No tak, tak.
W tych dziurach? W tych rurach? Bo to chyba taki betoniak po prostu byłby potrzebny, nie?
Znaczy, no testowałem na tym zbiorniku i na jeszcze jednym, ale nie wiem, jak to jest na innych.
Wydaje mi się, że jakbyśmy znaleźli jeszcze teksturkę takiego betonu wylanego dookoła, co może być, jest szansa, że jeszcze właśnie w innych jakichś kółkach jest czy gdzieś, to...
A, zobacz, że są efekty cząsteczkowe, jak biegasz po tym betonie. Lol.
Ty, no jest coś, no, no, no.
Spoko.
Takie się rozwalają części. Okej, i to jest ostatni trik w dzisiejszym odcinku, jak rozumiem, tak?
No to jeszcze raz, <laughs> na koniec.
Dobra, to dla potomnych strzał prosto w łeb. Ale z czego? Czekajcie, teraz o, w końcu z różowej siły. Bang. O, i proszę państwa, na koniec tym optymistycznym akcentem Bachusa tutaj zawiało. O, aż wyskoczył z betonu. O, czekaj, ja spróbuję twoje ciało jeszcze wbić na ten beton. O nie, zniknęło. Niestety, szkoda, że tak ciała szybko znikają. To jest...
Znaczy, właśnie o tyle jest spoko, że ja nie spamuję tego lewego myszki, dzięki czemu jeszcze jestem dłużej tam, nie?
No, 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 kumam. Tak, tak, tak. Także tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszą przygodę. Dzięki wielkie Bachus za pokazanie takich trików, jakie tutaj można zrobić. O ty hopie, widzę tę siekierkę w twojej łapie.
A, nawet nie wiedziałem. A, dobra.
Ta nawet nie wiedział, wybrał siekierkę i na mnie zaczął z nią biec.
Nie.
Tak się nie robi. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.
Hej, hej.